Mogę sama umyć zęby, nie mając dziecka na rękach. I myślę sobie, że nie wiem, czy jakikolwiek mężczyzna ma tak, że musi to przekminić, tylko po prostu on to ma, bo miał to, więc ma to dalej, a my tak jakby miałyśmy to często, gubi się to nam na jakiś moment i potem może to odnajdujemy, albo tego nie odnajdujemy.
Właśnie są takie zmiany, które są jakby same nas zaskakują, więc kochany mężu, ja ci chcę powiedzieć, że ja często jestem sama sobą zaskoczona w tych sytuacjach.
Tak. Cześć Basiu.
Cześć Marta.
Witamy Cię serdecznie, hejo. Znowu się spotykamy. Postaramy się mówić głośniej, w sensie ja się postaram mówić głośniej, bo wiem, że mówię za cicho, ale uczymy się ciągle. I dzisiaj pogadamy sobie z Basią o tym, w sensie co, jakby to powiedzieć?
Ja mogę opowiedzieć, skąd się wziął ten temat. Że mój mąż przyszedł do mnie z takim pytaniem, że ma kolegę, którego żona niedawno urodziła dziecko i zaczął go pytać, co się stało z jego żoną. Że nagle po prostu miał żonę i nagle ma kogoś zupełnie innego w domu. I chciałam...
Jakaś obca baba w domu z dzieckiem.
<laughs> No trochę tak. I chciałybyśmy odpowiedzieć na pytanie, mężu, co się stało z twoją żoną?
Tak, gdzie się podziały te kobiety przed dzieckiem? Jak to możliwe, że tak zmieniła się moja żona?
Tak jest. No.
Dobra, no to jakie masz pierwsze skojarzenie z tym?
Pierwsze skojarzenie mam takie, że jak ja bym miała to wytłumaczyć mojemu mężowi, to bym powiedziała tak. Wyobraź sobie, że masz szefa, który wymaga od ciebie twojej obecności 24 godziny na dobę. Chce, żebyś mu towarzyszył w każdym aspekcie jego życia. I wymaga od ciebie też, żebyś czasami w środku nocy wstał i tam z nim spędzał czas jakoś. Do tego wszystkiego od jego humoru zależy, czy ty zjesz, czy ty się napijesz, czy ty skorzystasz z toalety. I ogólnie rzecz biorąc, jesteś też tak połączony jakoś z tym szefem, że jak on ma zły humor, to ty też masz automatycznie zły humor.
Ja też mam jakieś takie skojarzenie pracowe.
No.
W takim sensie, że to jest tak, jakbyś po prostu była w pracy 24 godziny na dobę. Nieustannie. I jakby totalnym luksusem było to, że możesz iść do łazienki i być tam przez 3 minuty sam.
Tak.
Sama, no nie? W sensie jest to nie do pomyślenia w żadnej innej według mnie sytuacji.
Tak. No i ja kiedyś sama szukałam takiej odpowiedzi, co się ze mną stało na skutek posiadania dzieci, urodzenia dziecka. I znalazłam taki rozdział w książce, który jakoś tak bardzo mnie uwolnił, bo powiedział o tym, że Jak rodzisz dziecko, to jesteś z nim tak związana emocjonalnie i to wynika z genetyki trochę, z natury naszych organizmów, że ty jak ono zaczyna płakać, to ty wręcz fizycznie czujesz ten ból. W sensie takim przynajmniej jeszcze w tych początkowych etapach, kiedy je karmisz, nawet potrafi ci mleko nagle z piersi się puścić tylko dlatego, że pomyślisz o jakimś swoim płaczącym na przykład dziecku, nie?
Mhm. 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 Mhm.
I ja sobie myślę, że to jest właśnie coś, czego ojcowie nie mają i nie odczuwają. I to jest bardzo trudne w momencie, kiedy na przykład twój mąż, partner zajmuje się tym maluchem, on na przykład zaczyna płakać i ty...
Mhm. Znaczy nie partner?
Nie, no nie partner. <laughs> Dziecko zaczyna płakać, maluszek zaczyna płakać i ty jakby masz już cały twój organizm, wszystkie twoje emocje, jakby fizycznie czujesz ten ból tego dziecka i chcesz wszystko zrobić, żeby to natychmiast zakończyć, bo jakby nad tym się nie da zapanować, nie?
A maluch, dobra. Tak. To jest chyba tak, że to jest taka potrzeba numer jeden. W sensie nic nie jest ważniejsze od tego, żeby dziecko było najedzone, żeby było jakby zaopiekowane, no nie?
Tak. Tak.
To jest ogromna zmiana, którą widzę u siebie. Ale też ja na przykład mam inne skojarzenie, jakby jak sobie o tym myślałam, że ja też sama się zastanawiam nad sobą czasami, co mi się zmieniło i jak to jest możliwe, że tak się zmieniło.
I to tak pstryk się nagle zmienia.
Tak, bo na przykład miałam jakiś pomysł, nie, nie, inaczej to powiem.
To jest niesamowite, nie?
Miałam jakąś wiedzę o sobie przed dziećmi, na przykład, że raczej jestem osobą, która od siebie dużo wymaga, jestem taką konsekwentną osobą, dosyć pracowitą, taką, potrafię powiedzieć konkretnie, mocno, co myślę i jak to powiedzieć, w sensie, że wydawało mi się, że tak łatwo będzie mi na przykład stawiać granice swoim dzieciom.
O, tak.
Bo na przykład widziałam siebie w relacjach z innymi dziećmi i jakby miałam takie myśli, no nie no, tu przegina dziecko już, to trzeba powiedzieć stop.
Tak, no czemu ta mama mu nie powie stop, nie? W sensie takim.
Że wydawało mi się, że będę taką, to jest inny wątek, ale też jakby w tym temacie. Wydawało mi się, że będę taką mamą, hej, ho, wskocz na wieżę, przejdź przez płot, wejdź na drzewo, skocz. W sensie wiesz, o co mi chodzi?
Przepaść, no, no.
Tak, skocz w przepaść. I staram się taką mamą być i chyba myślę, że dość mocno nią jestem, ale wynika to z tego, że muszę sobie w głowie ułożyć, że chcę, żeby moje dziecko na przykład, nie wiem, nauczyło się chodzić, więc siłą rzeczy będzie upadać i nie mogę podbiec za każdym razem. Że to jest jakaś praca we mnie, którą muszę zrobić, żeby zrozumieć, że dziecko jak spada, to się od razu nie zabije na przykład.
Tak, tak, tak.
W sensie nie mówimy o...
I co ciekawe, tu ci się wtrącę, jak patrzę na inne dzieci na placu zabaw, to ani razu nie mam takiego odruchu, że ono od razu spadnie i się zabije.
Nie rusza cię, ta prawda, nie rusza cię to.
Nie, siedzę sobie spokojnie na ławce, mogę czytać książkę nawet, nie? Ale jak moje dziecko jest na szczycie tej wieży, To wszystkie demony się we mnie odzywają.
No, naprawdę muszę wykonać taką dużą walkę, żeby nie podejść, żeby nie sekurować, bo jakby mam tą wiedzę, że nie chcę być mamą, która jest jak helikopter nad swoim dzieckiem i tak dalej. I ja to wiem, w związku z tym tego nie robię, ale nie jest to dla mnie naturalne. Naturalne jest to, że byłabym koło dziecka i bym tak mu, o, podam ci rączkę, uważaj, nie za wysoko, bo spadniesz. W sensie ja tych nie mówię rzeczy, ale i to nie jest takie dla mnie naturalne teraz, no nie?
O. Tak. No i zmienia się to. No i to właśnie są takie zmiany, które są jakby same nas zaskakują. Więc kochany mężu, ja ci chcę powiedzieć, że ja często jestem sama sobą zaskoczona w tych sytuacjach i jakby potrzebuję czasu na jakby takie nauczenie się siebie na nowo i często nie umiem ci wytłumaczyć, dlaczego reaguję tak, a nie inaczej.
Tak. Tak.
Na pewno nie jest to tylko moje ubzdurzenie sobie, albo że ja sobie tak wymyśliłam, że tak będę reagować.
Mhm. Mhm.
To często jest gdzieś z wnętrza mojego wynika i ja muszę się zaadoptować do tych warunków.
Tak.
I myślę sobie, że im dłużej jestem mamą, im dłużej trwam w tym stanie, tym lepiej sobie radzę z różnymi tymi rzeczami, co nie zmienia faktu, że potrzebuję tego czasu na przetworzenie tych rzeczy, nie?
Tak.
No, to jak nie ma Marty, to ja wam powiem, <laughs> że Marta jest super żoną i mamą. I że ja sobie w ogóle nie wiem, skąd ona ma jakieś takie poczucie, że coś jest z nią nie tak i myślę, że jej mąż powinien być cały dumny i zadowolony z tego, że ma taką świetną żonę, która właśnie nie znikła, tylko cały czas jest, ma swój charakter, ma swoją osobowość i nie została totalnie jej mózg zalany mlekiem.
Mogę?
Tak, to tak na by the way wam opowiedziałam.
Mogę wejść? Tak, i to jest jakby, my chyba na tym etapie potrzebujemy zrozumienia i wsparcia, czasem jakby pokazania, że gdzieś się zagalopowałyśmy za daleko.
Tak, to też jest ważne, tylko takiego pokazania nie w danym momencie, jak to się dzieje, tylko z takiego dystansu. Kochanie, wróć do mnie, brakuje mi tego i tego, albo ty zawsze byłaś taką i taką osobą, co się stało, że nagle działasz inaczej?
Tak, tak.
Jakby to da się wszystko powiedzieć, tylko jak w danym momencie, nie wiem, będzie to rzucone, jak ja jestem w tym procesie, nie wiem, ratuję dziecko ze zjeżdżalni i jestem zakręcona, to nie mów mi tego w tym momencie na tym placu zabaw, tylko spokojnie porozmawiaj o tym ze mną wieczorem.
Albo mdleje, jak tata właśnie zjeżdża ze większej zjeżdżalni z dzieckiem, no nie?
Idzie misia do nas.
<sighs> To jest niesamowity proces, w sensie to jakby to jest takie odkrywanie cały czas, no nie? Na bieżąco. Ja pamiętam właśnie odnośnie stawiania granic, bo naprawdę byłam pewna, że to po prostu tak pójdzie intuicyjnie, znaczy stawianie granic dziecku, a pamiętam siebie na etapie, jak szłam do pracy po pierwszym macierzyńskim i że ja musiałam w głowie przekminić to, że jak ja się maluję do pracy i tam szykuję, myję zęby i mam naprawdę 10 minut na to i moje dziecko stoi przy mojej nodze i płacze, w sensie sygnalizuje, że chce być w tym momencie na rękach, czy ja go nie traumatyzuję tym, że go na te ręce nie wezmę, Bo no wiadomo, nie mówię o jakiejś rozpaczy, wiadomo, nie mówimy o dramie, mówimy o takiej mini sytuacyjce codziennej, że ja mogę sama umyć zęby, nie mając dziecka na rękach. I myślę sobie, że nie wiem, czy jakikolwiek mężczyzna ma tak, że musi to przekminić, tylko po prostu on to ma, bo miał to, więc ma to dalej, a my tak jakby miałyśmy to często, gubi się to nam na jakiś moment i potem może to odnajdujemy, albo tego nie odnajdujemy.
Mhm. Ja mam jeszcze jedną taką myśl w tym temacie, że ja na przykład, mój mąż mnie często pytał, słuchaj, załatwię opiekę dla dzieci, powiedz mi, co się musi wydarzyć, żebyś ty odpoczęła, nie? I ja, słuchajcie, weszłam w swoją głowę i mówię, ja pierniczę, ja potrzebowałabym, żeby tak, wszystkie moje dzieci były zaopiekowane, szczęśliwe, żebym ja o tym, tak, w tym momencie, żeby były szczęśliwe, żebym wiedziała, że nie płaczą gdzieś tam w kącie i dobrze się bawiły, ale żeby nie były za daleko.
No. Tak? Aha. Okej.
W sensie takim, żebym mogła do nich, wiesz, były na, tak, żeby były na wyciągnięcie ręki.
No tak? Ale nawet ze starszakami?
Nawet tak. W sensie takim nie chciałabym wyjechać na przykład za granicę, a ich zostawić w domu na tym etapie, nie?
O.
Ja i tak jakby w obrębie, jesteśmy w obrębie tego samego miasta, że jakby coś się działo, to ja wsiadam w auto i podjeżdżam.
Hmm.
Więc ja bym chciała taką idealną sytuację. Z drugiej strony chciałabym znaleźć się w miejscu, w którym jestem na tyle daleko, że o nich już nie myślę, o ich wszystkich potrzebach, tak?
To jak daleko to jest?
No właśnie tak mówię, w mieście obok, tak żebym, nie wiem, do godziny dojechała do nich autem, tak?
Aha. Aha.
Jednocześnie chciałabym, żeby mój mąż był ze mną na wyłączność oczywiście w tym czasie, nie? Żebym nie była tam sama. Myślę, że chciałabym mieć taki indywidualny czas z moim mężem, ale żeby dało się tam porozmawiać o dzieciach też, ale nie za dużo, <laughs> nie? Żeby było tam ładne otoczenie i sympatycznie i miło, nie?
Uuu.
Ale żebym mogła na przykład zadzwonić, a iść na basen, to oczywiście basen jest dla mnie ważny, ale żebym mogła czasami zadzwonić i się dowiedzieć, że na pewno jest u nich wszystko okej, nie?
Pójść na basen? Nie, a, myślałam. Aha.
I jakbym wiedziała, że wszyscy w koło już są szczęśliwi, aha, i jeszcze opiekunowie tych moich dzieci, bo zwykle zostawiamy z rodzicami i dla nich to jest wysiłek. Nie, ja bym musiała wiedzieć, że oni się cieszą z tego, że spędzają czas z moimi dziećmi i nie są tym zmęczeni, bo jeszcze mam drugi motyw, który mi wchodzi w mózg na zasadzie takiej, no uciemiężenie moich jakby rodziców, którym zostawiam te dzieci i oni są teraz tacy zmęczeni tym, że z nimi spędzili czas i będą musieli odpoczywać i się regenerować.
A!
Nie, ja chciałam mieć poczucie, że im to sprawia radość i przyjemność, że oni też mają dobry czas i że nie są na wykończeniu. Czyli ogólnie, aha, no i oczywiście zostawiam moje dzieci w sytuacji, kiedy wszystkie są idealnie zdrowe i wszystko jakby tam koło nich jest zaopiekowane. Czyli generalnie jest to sytuacja niemożliwa do zrealizowania, żebym ja zrobiła taki duży, porządny wydech.
Aha. No to ja chyba tak nie mam, aż tak.
No widzisz.
W sensie, że my teraz na przykład udało nam się jakiś czas temu pojechać, słuchajcie, na 24 godziny bez dzieci. Byliśmy faktycznie blisko, ale nie dlatego, że bym mogła wrócić, tylko dlatego, że mieliśmy mało czasu.
I o dziwo, to mój mąż potem powiedział mi, że to on zatęsknił za dziećmi, no nie? W sensie ja w ogóle nie.
Słodziakowo.
Ja bym tak pewnie dłużej potrzebowała czasu, żeby zatęsknić i chyba, no wiadomo, że ważne byłoby to dla mnie takie poczucie, że wiem, że dzieci są bezpieczne, ale nie jestem chyba aż tak bardzo obwarowana aż tyloma warunkami, ale trochę uciekłyśmy chyba z tematu. Takie mam poczucie.
Tak, no ale o to mi chodzi, że ja chciałam przez to jakby cały ten dziwny opis tych warunków idealnych mojego odpoczynku wyjaśnić, że w momencie, kiedy zostajesz mamą, to jakby cały czas masz z tyłu głowy ten milion tych różnych warunków i zależności i cały czas jakby mielisz i myślisz też jednocześnie już o tym drugim człowieku.
Tak, to jest tak jakby taki stały punkt, który masz załadowany nieustannie w kategorii
Co się dzieje? Czy on, gdzie jest teraz?
tak, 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 tak,
Kiedy będę musiała odebrać? Co następnego będę z nim robić? Czy pamiętałam o, nie wiem, o wycięciu jakiegoś, nie wiem, ludzika z kartonu, bo coś tam będzie potrzebny później ten ludzik na coś.
tak, tak, tak.
Jakby cały czas mielisz tematy związane i ja mam takich 4 okienka teraz otwarte dotyczące czwórki moich dzieci. Oczywiście oprócz tego są wszystkie tam jakby te rzeczy, wizyty różne, nie? I te
Tak, numery ubrane, które trzeba wymienić, co trzeba zrobić, jakby.
buty, nie? Kurtki wiosenne. <laughs>
Czy jakby jesteś takim nieustannym menadżerem dzieci, no nie?
Tak, tych 4 jakby takich procesów, które się tworzą, które mają mnóstwo odgałęzień, tak?
Tak, tak, tak.
No i tego się jakby, to nie jest tak, że w momencie, kiedy siadam na randkę z moim mężem, nie wiem, idziemy sobie na sushi do restauracji na 2 godziny, że ja jednym kliknięciem zamykam te wszystkie okienka i już jakby nie mam ich otwartych.
Jesteś tylko wtedy Basią, znaczy nie tylko, ale jesteś Basią, nie mamą, no nie?
Tak, tak.
Dlatego potrzeba czasu i praktyki i częstych chyba wychodzeń, no nie? W sensie.
Tak, i też trzeba takiego, mówię, wysiłku, który w to wkładasz. Dobra, to jest moje 2 godziny, skupiam się teraz tylko i wyłącznie na moim mężu, partnerze, wszystkie okienka dzieci zamknięte.
Aha.
Koniec, nie? Jakby daję sobie tutaj tamę.
To się już kurczę zmienia w trakcie ciąży.
Mhm.
Ja pamiętam rozmowę z Adamem o tym właśnie, że się tam zmieniłam, że inaczej reaguję. Nie wiadomo, że się zmienia, nie wiem, mi się zmieniały smaki i tak dalej.
Hormony.
Ale że tak jakby zaczynasz właśnie, wchodzisz w taką troskę o kogoś, więc też nie podniesiesz rzeczy, które wydaje ci się, że szczególnie przy pierwszej ciąży, no nie? Jak tak bardzo uważasz, albo przy innych, jak masz jakąś historię różną, no nie? To się zmienia, tak jakby cały czas jesteś odpowiedzialna za kogoś, no nie?
Tak, i od razu masz najpierw tego człowieka w sobie, potem masz właściwie cały czas go na sobie, potem powoli on się gdzieś tam od ciebie oddziela, co nie zmienia faktu, że pamiętasz, cały czas masz to doświadczenie tej bliskości takiej, nie?
Mega.
I takiego związania ciało z ciałem, nie? I to jakby nie da się tych wspomnień tak łatwo z siebie wyrzucić, odciąć. Zawsze w jakiś sposób to jest już osoba, którą bardziej doświadczasz, bardziej przeżywasz wszystko to, co ona przeżywa, nie?
No i dobrze, że jest na to czas, no nie? Że to jest rozciągnięte wszystko w latach, bo jak sobie myślę, że trzeba byłoby zrobić taki przeskok z dziecka, z którego pilnujesz na rowerku po raz pierwszy, do dziecka, które na przykład, nie wiem, będzie, ostatnio sobie myślałam, wiesz, zjeżdżało na desce po stokach w Alpach, po jakichś takich, wiesz, trasach nieoznaczonych czy coś tam. <laughs> To ja na samą myśl teraz Że moje dzieci miałyby robić takie rzeczy, to wiem, że mam drogę do wykonania, no nie?
Tak, no albo jak na przykład sobie myślisz, że od takiego momentu, kiedy masz wpływ na to, czym się karmi twoje dziecko, z kim się spotyka, nie? Bo to ty jakby wybierasz mu, dochodzisz do etapu, kiedy może spotkać grupę osób, które naprawdę będą dla niego toksyczne, nie?
Tak, tak, tak.
I wiadomo, że ty też zaczynasz odkrywać, że to dziecko ma swój rozum, swoje umiejętności, że potrafi sobie w różnych sytuacjach poradzić, rozwijasz też w nim różne zdolności. Niemniej jednak no nie masz takiego stuprocentowego wpływu na to, jakim będzie człowiekiem, jakich wyborów dokona, nie? I to jest dobre, zdrowe, ale to właśnie się uczysz, nie? Żeby mu zostawiać coraz więcej tej przestrzeni wolności i to jest trudny proces według mnie.
Mhm, mhm, mhm.
Jeszcze jedno, co tak mi się też otwiera, to jest, że my się nawet fizycznie bardzo zmieniamy, nie? Że jakby ciąża po ciąży, że ja widzę te zmiany, które we mnie zaszły, jakby nawet, nie wiem, proporcje mojego ciała się zmieniły, wygląd mojego ciała się zmienia, nie?
Mhm,
I sposób, w jaki się ubieram, się zmienił. Więc jakby to jest taki proces przemian i ja myślę, że jedyne, co może zrobić taki kochający mąż, partner, to jakby postarać się poznać tą nową osobę, którą zobaczył teraz, nie?
mhm,
Pamiętać, że gdzieś tam w środku jest ta osoba, którą wcześniej znał, dawać jej okazję do tego, żeby mogła sobie przypomnieć, kim ona jest, nie?
mhm.
Jaka jest, tak, i kim chciała być, kim chce być, tak, jakby pomagać jej w tym, ale z drugiej strony otworzyć się na to, że to jest jakiś taki proces, który żadne z was nie wie, w którym kierunku pójdzie, nie?
I kim chciała być? Kim chce być?
I ani ona nie wie i nie robi ci rzeczy na złość w tym, że jest na przykład skupiona na dziecku, a nie na tobie, ani ty jakby nie wiesz też, jak będziesz się czuł w tej roli taty, odnajdywał, nie? Uczył się jej, nie? I myślę, że to po prostu trzeba mieć dużo takiej wyrozumiałości do siebie i dać sobie czas, nie? Że to jest po prostu proces zmian, zaakceptować to i że to są też zmiany, na które ani ona nie ma wpływu, ani ty nie masz wpływu, ani wy razem nie macie wpływu.
I że to też jest całkowicie normalne, że prawie każda para przeżywa taki szok, szczególnie pierwszego dziecka.
Kryzys. Kryzys, kryzys, no.
Kryzys, że jest to moment tak, no tak, racja, że to jest sytuacja kryzysowa, z której albo możecie wyjść razem, trochę zmienieni, ale jeszcze możecie wyjść bliżej siebie, możecie się bardziej poznać w takiej nowej sytuacji, albo możecie się rozejść i nie zrozumieć i zacząć żyć osobno, no nie? To tak mocno mówię, ale taka jest prawda, no nie?
Tak.
W sensie, bo jeżeli mąż wraca z pracy i on sam jest zmęczony, jest naprawdę zmęczony, bo miał ileś spotkań, zajęć, decyzji do podjęcia i przychodzi do domu i widzi żonę, która marzy tylko o tym, żeby oddać mu dziecko i pójść spać.
<laughs> No tak.
Nie zada pytania mu, jak było u ciebie.
Jak ci minął dzień? Jak ta rozmowa z tym klientem?
Nie ma przygotowanego obiadu, nie widzi też w tej żonie w ogóle radości życia, że ona jest szczęśliwa, że to dziecko jest, bo w sumie nie wiadomo, o co jej chodzi.
Tak. A podłoga jest równo zasypana takim warstwą po prostu okruszków, kawałków jedzenia, w tego i on nawet nie ma jak stanąć nogą czystą na podłodze.
Tak, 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 tak. Ona się czuje, jakby walczyła o przetrwanie przez cały dzień, on też się czuje, jakby walczył o to, o dobrobyt dla całej rodziny.
Tak.
I czasem się nie spotykają te osoby. I dlatego nagrywamy ten filmik, żeby panowie trochę bardziej mogli zrozumieć, że ich żona, partnerka nie jest jedyna, że to się zdarza, że to jest normalne, że to się zmienia.
Tak, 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 tak.
Ale też, żeby właśnie dziewczyny, dajcie znać tam w komentarzach, napiszcie, co was najbardziej, nie wiem, zdziwiło,
O was samych też, nie?
gdzie wy się zgubiłyście, albo gdzie się już odnalazłyście, albo gdzie po prostu się zmieniłyście tak bardzo, że wcześniej byście nie powiedziały, że będziecie tak robić.
Że takie będziecie. Mhm.
I napiszcie, będzie nam bardzo miło.
I pamiętajcie też o tym, że koniec końców dzieci wychodzą z domu i zostajesz ty i twój mąż, partner. I to jest też relacja, o którą warto zawalczyć i zadbać. I choć wiemy, jak to jest trudne, wyjść spoza myślenia tylko o dzieciach, to zachęcamy do takiego po prostu przyjrzenia się też wam w tej relacji razem, nie? I poszukania siebie nawzajem w tym miejscu, w którym jesteście. Na ile jest to możliwe. <laughs> Nie wiem, czy to miało sens.
Ja mam jeszcze taką jedną myśl. Nie wiem, może miało.
A, masz.
Mam jeszcze jedną myśl.
<laughs> My tak kończymy i kończymy.
Tak. No, bo wiecie co, moje dziecko śpi za ścianą i okazuje się, że jeszcze śpi.
<laughs> A to jeszcze tak bardzo nie krzyczy.
To sobie powie. Tak, i jeszcze to sobie coś dogramy. Myślę sobie, że... Bo my się tak skupiłyśmy na kobietach.
No.
Bo pytanie jest, jakby, gdzie ta kobieta, gdzie my się zgubiłyśmy, gdzie się, nie wiem, odnajdziemy. Że jakby jak już dziewczyny słuchacie nas, to pamiętajcie też o tym, że mimo to, że czasem mężczyźni nie mówią o różnych rzeczach, to oni też bardzo przeżywają to, że to dziecko się pojawia na świecie.
Tak, i oni też się gubią w tym.
I też tak, i oni też się gubią, też potrzebują czasu, też czasem ich zachowania są nieracjonalne na początku albo nieadekwatne do sytuacji, bo sobie próbują jakoś poradzić, a może mają mniej treści w internecie na temat, jak to być ojcem pierwszego dziecka, czy jak to być ojcem małego dziecka. Więc po prostu wysyłamy Wam moc dobrych myśli i życzeń na to, żeby Wam było dobrze w małżeństwie, w partnerstwie i w rodzicielstwie.
Tak jest.
Pa!
Pa!
O czym to było?
Nie wiem, o wszystkim i o niczym. Tak.
Ale może coś tam znalazłyście dla siebie, oby.